Któż jak Bóg? Modlitwa do świętego Michała Archanioła o przymnożenie miłości. Święty Michale Archaniele, płomieniu miłości, który nieustannie płonie przed tronem Boga, Ty, który kochasz Stwórcę czystym, anielskim sercem i wypełniasz Jego wolę bez cienia oporu, uproś dla mnie łaskę większej miłości. Moje serce często jest ociężałe, chłodne, poranione. Czasem boję się kochać, by nie zostać odrzuconym. Czasem kocham dla siebie, a nie dla Boga. Czasem nie potrafię przebaczyć, a przecież miłość prawdziwa nie pamięta złego. Ty, który z miłości do Boga stanąłeś do walki przeciw zbuntowanym duchom, naucz mnie kochać odważnie, czysto i wiernie. Niech moja miłość nie będzie tylko słowem, uczuciem czy pragnieniem, ale niech stanie się czynem, wyborem, ofiarą. Święty Michale, uproś mi serce, które kocha tak, jak kocha serce Jezusa. Cierpliwie, cicho, do końca. Uproś mi miłość, która nie szuka poklasku, która nie odwraca się od człowieka w jego słabości, która w drugim widzi zawsze brata, nigdy wroga. Naucz mnie miłości, która modli się za nieprzyjaciół, która nie sądzi pochopnie, nie plotkuje, nie rani słowem. Miłości, która rozpoznaje obecność Boga w ubogim, chorym, opuszczonym. Miłości, która daje siebie i nie oczekuje zapłaty. Bądź moim przewodnikiem w tej drodze, bo wiem, że bez łaski z nieba moja miłość będzie krucha i ulotna. Wyjednaj mi łaskę zapatrzenia się w Jezusa ukrzyżowanego, w Jego serce przebite, źródło wszelkiej miłości. Święty Michale, uproś dla mnie dar miłości, która trwa mimo cierpienia, która wybacza nawet wtedy, gdy boli, która mówi tak, nawet wtedy, gdy wszystko we mnie krzyczy nie. Niech miłość stanie się moim codziennym językiem, moim świadectwem, moją siłą. Niech wypełni każdą moją modlitwę, każdą decyzję, każde spojrzenie i każdy gest. I kiedy przyjdzie dzień mojego spotkania z Bogiem twarzą w twarz, niech moje serce będzie rozpalone miłością, którą On sam we mnie rozpalił. Święty Michale Archaniele, stróżu mojej duszy, wojowniku Bożej miłości, Uproś mi serce podobne do serca Chrystusa, pokorne, ciche, miłosierne i wierne aż po krzyż. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, któż jak Bóg. Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.